Hej Dziki Alfa, hej survivalowcy. Patrzcie, to są dzisiaj zbiory boczniaków, zbiory leśnych grzybów. Tutaj jeszcze takie, te są najładniejsze, bo to są takie młodziutkie. One są trochę przymrożone, przysuszone, ale bardzo pięknie pachną. No przepięknie, słuchajcie, przepięknie. To są boczniaki też takie młodziutkie. No to elita po prostu grzybkowa jest młode, najfajniejsze. Te są trochę starsze, ale wciąż zdatne do jedzonka. Trochę będzie trzeba je tutaj pomyć, bo one są z takiego zwalonego drzewa przy szutrze leśnym. No i troszeczkę są tu takie jakimiś takimi, trochę są zabłocone generalnie. No ale to jest, o, to wącham, wącham kontrolnie, bo to są trochę bardziej ciemne. Bardzo fajny grzybek, jak najbardziej. To jest boczniak dziki, słuchajcie. A tu, dla porównania, specjalnie poszedłem do sklepu, moje Dziki Alfa, moi survivalowcy drodzy, i specjalnie dla was wziąłem boczniaczki ze sklepu, z hodowli. Patrzcie. To jest boczniak hodowlany. Widać, jaki on jest jaśniutki w porównaniu? On był dosłownie bialutki prawie. Jak go kupiłem, teraz trochę już pociemniał. To jest boczniak hodowlany. Jest, ma trochę inną konsystencję delikatnie, ale to jest ten sam gatunek grzyba. O. To jest ten sam gatunek grzyba tutaj. Co, co tu? Patrzcie, nie? Patrzcie, jaka różnica, jak on rośnie na słońcu, w terenie. No delikatnie jest tym tutaj tym błockiem poprane, ale mówię, no to jest wszystko yy, i tak, yy, wiecie, no zwalone drzewa, gdzieś tam jakieś próchno, jakieś tutaj to na szutr się wyrąbało wszystko. Ale tu jest w miarę widać czyściutki. No oczywiście na surowo tego nie jemy, nie? No trzeba dobrze umyć takie rzeczy. Wszystko ze ściółki leśnej dobrze myjemy, tak? E, jakieś grzybki i tak dalej. Patrzcie, tu, tu, tu. Te, te, rosły, te rosły wyżej na drzewie, one są czyściutkie, ale ponieważ są mrozy, są silne mrozy, one rosną, przysuszają się, trochę rosną, trochę się przysuszają, takie stadia czasami już zostają, to wygląda, jakby dalej nie urosło, ale jeszcze raz mówię, mm, szkoda, że tego zapachu nie czujecie. I teraz tak, co chwilę mam dyskusję, bo ja mam też drugi kanał Survival Preppers Grzyby. Wydzieliłem go dla grzyboznawców, dla fanów grzybiarstwa, czy zwał jak zwał, mykologów, ponieważ no to jest taka dosyć szeroka tematyka. To też grzyby to nie tylko jedzenie, no z tego można zrobić pierogi, czy muszę to ładnie wszystko bardzo dobrze, dokładnie umyć. Potem ewentualnie trochę wyparzyć, potem dopiero jak to będzie idealnie, perfekcyjnie czyste, przebrane, pokrojone, Będzie dopiero z tego jakiś pożytek, z tych boczniaków. Patrzcie, jakie tutaj wachlarze. Piękne, nie? Piękne. Albo tu, patrzcie, jaki wachlarz. Porównajcie to z takim wachlarzem hodowlanym. O, <laughs> to widzicie. Tu widzicie w tle, a no niech się nie chwalę swoim wyposażeniem, bo po prostu mam, mam taki tutaj, o tu kawkę piłem, tutaj bigos jadłem, też grzybowy, tutaj jakiś pieprz mamy, no to nie będziemy się tutaj chwalić wyposażeniem kuchni. Także zapraszam na mój kanał Survival Preppers Grzyby, moi drodzy. A tutaj dlatego nagrywam to na głównym, ponieważ co chwilę mam jakieś kontrowersje. Powtarzacie mity, że grzyby jakoby nie mają wartości odżywczych, że to takie w sumie na tym się nie przeżyje i tak dalej. Słuchajcie, jest to taki mit, jest to półprawda a propos wartości odżywczych grzybów. Powtarzana półprawda yy, niesłusznie. Ja bardzo, bardzo mocno interesuję się też pod kątem dietetycznym, naukowym grzybami. I powiem Wam tak, z punktu widzenia prepersa, survivalowca, grzyby mają bardzo dobry profil białkowy, po prostu. Bardzo pozytywne, dob- dobre białko, ale ono musi być no, poddane obróbce termicznej. Dopiero wtedy dla nas jest dobrze strawne. Jest też dużo błonnika w grzybach, ale ten błonnik bardzo jest dobroczynny dla naszych jelit. No, tematy trawienne, różnego typu zaburzenia trawienia, zaburzenia flory jelitowej dla prepersa są e, czymś nieprzyjemnym. Konserwy różnego typu, kabanosy, konserwy, mięso takie wysoko przetworzone, niestety zawiera azotany, różne konserwanty, które mają destrukcyjny wpływ na florę jelitową. Także no to jest ten dylemat, ile można wyżyć na konserwach, tak, w terenie gdzieś tam w sytuacji W. No i jak szybko dostaniesz po prostu odruchu wymiotnego na, ten, na tą konserwę, bo wszyscy, którzy musieli gdzieś tam w wojsku czy w warunkach jakichś dłuższych wypadów żyć na konserwach, to mnie wszyscy po prostu mówią odruch wymiotny po jakimś czasie. No, człowiek potrzebuje urozmaicenia. Także konserwy są jak najbardziej dobre. Im mniej oczywiście tam, no, z konserwami, z konserwowanym mięsem jest dylemat. Miałem taki dylemat nie, niedawno właśnie z boczkiem, tak? Z jednej strony boczek zrobiony bez azotynów, bez żadnych dodatków, no popsuł się, trzeba było część tam tego wyrzucić.
Z drugiej strony w tych samych warunkach boczek, który był konserwowany azotanami, peklosolą, tak dalej, niepotrzebne skreślić, no trzymał się bardzo dobrze mimo niesprzyjających warunków i się nadawał do jedzenia. Z drugiej strony właśnie te konserwowana żywność, mięso, nie jest dobra dla naszej flory jelitowej. No, na dłuższą perspektywę po prostu nam flaki wyjdą gardłem, jak będziemy jedli tylko konserwy, jeszcze z peklosolą. Dlatego no, trzeba w terenie sobie, nawet jak mamy zapasy konserwy, ja tu też mam za plecami konserwy mięsne, nie martwcie się tutaj oczywiście. A w lodówce obok, bo jestem w domu u siebie, mam oczywiście boczek wędzony, wiadomo, z konserwantami jakimiś taki o długiej trwałości. Mam też jakieś, coś tam jakoś parzone, ale też są, wiadomo, sól, dużo soli, bardzo dużo jakichś tam konserwantów. No i wszystko super, tak? Te mięsa właśnie w takiej survivalowej, preperskiej postaci, ono wytrzyma długo to mięso, daje nam białko, wartość odżywczą, tłuszcz i tak dalej. Tylko pytanie, czy możemy na tym wyżyć na dłuższą metę? No odpowiedź brzmi nie, nasza flora jelitowa tego nie wytrzyma, dlatego jesteśmy skazani, poważni, poważnie myśląc o przetrwaniu prepersi, na urozmaicanie naszej diety po prostu. No, grzyby są jednym, wiadomo, polowanie, tak. No. Teraz byłem w terenie i myśliwi. Mijałem się z myśliwymi, słyszałem strzały, byłem gdzieś tam blisko polowania. Na szczęście miałem jakieś elementy takie w swoim ubraniu. No, czerwony kaptur, czerwona jakaś taka przy szyi, żeby być widocznym z daleka dla myśliwych, że nie jestem jakimś dzikiem, tak? Że się mnie nie odstrzeliwuje tutaj, nie? Moi drodzy. Tak to wygląda. No wracając do tematu, na wyszukiwanie dzikiej żywności, jeżeli mówię, polowanie to też nie wszystko. Jesteś też skazany jako prepper survivalista. A wracając do grzybów, bardzo mają dobre właściwości zdrowotne. Bardzo. Właściwości spożywcze są bardzo dobre. Tutaj jest właśnie ta półprawda o tym, że one nie mają wartości odżywczej. No, no, już mówię. Czego grzybkom brakuje i co łatwo uzupełnić? Moi drodzy, zamiast gadać pokazuję. Proszę bardzo. Grzyby nie mają tłuszczu, więc jeżeli chcesz sobie spożywać grzyby, że tak powiem, być usatysfakcjonowanym konsumentem grzybów, chcesz z tego czerpać energię jakąś, żeby było i dużo białka, i dużo tłuszczu. Ja uważam, że dla faceta taka dieta białkowo-tłuszczowa jest najlepsza. To musisz, musisz uzupełnić, tak? O ten element te grzybki po prostu i wtedy możesz na tym przeżyć bez mięsa.
Bo to praktycznie to białko jest bardzo zbliżone swoim profilem do mięsa. Grzyb to jest taki organizm, który jest pomiędzy rośliną a zwierzęciem, tak? To nie jest roślina. Bliżej temu do zwierzaka niż do, niż do rośliny. I to białeczko po obróbce termicznej wystarczy ci do przeżycia, tak? Natomiast właśnie brakuje tutaj tłuszczu, który można na szczęście tanio i łatwo uzupełnić.